Cześć kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj takie krótkie czytanko na uczucia, na miłość dla każdego znaku zodiaku, czyli teraz dla Was, dla Panny. Czytanie jest ogólne oczywiście, więc bierzcie jak z Wami rezonuje, role sobie zamieniajcie, czas jest płynny. Nie blokujcie się, nie nastawiajcie, po prostu niech to popłynie. To nie będzie dla każdego, jest to króciutkie przesłanie. Eee, Może dla każdego, może dla każdego, może dla kogo, każdego będzie co innego. Jakieś słowo, jakiś fragment. No, po prostu miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, nie blokujcie się. To jest najważniejsze. Kawka, herbatka i tam posłuchać, pomyśleć, może czasami dopiero informacja przyjść po jakimś czasie. Dobra. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com, jest w opisie filmu. Natomiast jeżeli chcecie wspierać mój kanał, za co wa- bardzo Wam dziękuję za wszystkie wpłaty, jesteście wspaniali. Dopiszcie, yy, wejdźcie w zakładkę w opisie filmu i generalnie wejdźcie w opis filmu. I tam jest link do Buy Coffee, tu możecie mi kliknąć kawkę po prostu. Ojeju, dzisiaj się wysławiać nie umiem, nie wiem co to będzie w tym czytaniu. I tyle, pogoda jest ładna. Taki update pogodowy. Możemy zaczynać. Na początek piętnastka. Może do kogoś coś mówi piętnaście, jeden, pięć, czyli sześć. Może też być, ale piętnastka. E, praktykuj współczucie. Ja Wam tą kartę e, przeczytam. Patrz na rzeczy z, z, ze świeżej perspektywy. Każdy korzysta, gdy próbujemy spojrzeć na rzeczy z czyjegoś punktu widzenia. Wchodzenie w czyjeś buty może doprowadzić nas do delikatnego zrozumienia, które może zmienić nasze obecne uczucia. Miłość i współczucie zawsze przynoszą pozytywne rezultaty. Istnieje wiele, wiele godnych uwagi sposobów praktykowania współczucia. Poświęć swój czas w domu opieki lub schronisku dla bezdomnych. Darowizny w postaci ubrań lub żywności są zawsze doceniane przez potrzebujących. Jeśli masz na to ochotę lub szukasz inspiracji, poszukaj sposobu, które poczytaj o osobach, które poświęciły swoje życie na dzieła pełne współczucia. Istnieje wiele biografii wielkich filantropów, takich jak Matka Teresa, Mahatma Gandhi i tak dalej. I na tej karcie chłopiec, chłopiec patrzy na małego niebieskiego ptaka.
Nosi nakrycie głowy z piórami i gałęziami. Pióra we włosach sugerują, że ktoś do ciebie wyciąga rękę. Zwróć uwagę i okaż wsparcie i miłość tam, gdzie jest to potrzebne. Więc być może albo wy potrzebujecie takiego wsparcia, albo może macie właśnie komuś okazać takie wsparcie. Bo oczywiście to nie musi być czytanie romantyczne i ta część może w ogóle nie mieć nic wspólnego z czytaniem tarotowym. Niemniej jednak może właśnie ktoś potrzebuje waszego wsparcia, waszego zainteresowania, waszej opieki, waszej troski, dobrego słowa lub w drugą stronę może to wy oczekujecie właśnie jakiegoś wsparcia. Dobrze. Szansa. Szansa. Szansa, panny, szansa. Właśnie, czy jakieś informacje mogą przyjść, yy, wiedza, może kogoś obserwujecie albo ktoś właśnie was obserwuje. I teraz kwestia tego yy, i rycerz buław. Może to być jakiś rycerz buław, który albo chce się skomunikować i jest szansa na tę komunikację. A może nie jest jeszcze ta osoba pewna, dopytamy sobie. Paź mieczy, paź mieczy. Może przychodzi tu właśnie jakiś impuls, inspiracja, paź mieczy do ruchu. Słońce to ma być dobra komunikacja. Jest szansa, żeby coś zaistniało nowego. Dobry czas, dobry moment na komunikację, na rozmowę taką niezobowiązującą, być może właśnie taką zaczepną. Być może ktoś w ten sposób chce pokazać też, że chciałby, potrzebowałby wsparcia, ale może to z waszej strony iść, więc zwróćcie uwagę na, na tą energię, ona płynie być może z dwóch stron. Jest tu jakaś sytuacja dla kogoś w zawieszeniu, gdzie nie było być może rozmowy, kontaktu, gdzie sytuacja była niejasna, gdzie właśnie któraś ze stron oczekiwała kontaktu, oczekiwała wsparcia, oczekiwała takiego zmotywowania, chcę powiedzieć. I teraz przychodzi ten czas, taki... Może przyjść właśnie taka, taka, może ktoś się odważy po prostu zrobić jakiś krok, ruch i jak już ten ruch wykona, to wszystko popłynie, tak? Bo tu mamy tego rycerza buław i pokona ten rycerz buław wszelkie przeciwności, chyba że to z waszej strony, tak? Chyba że cały czas do tej pory była wstrzymywana ta sytuacja. No dobrze, no w takim razie wyzwania jakie się pojawiają. Wyzwania. No to, to są te przeciwności losu, więc jeszcze coś stoi na drodze, także komunikacja może, jest szansa na tę komunikację, ale dziesiątka denarów jest w tle.
Może dla niektórych być problemem rodzina, tak. To, co rodzina powie, rodzice, nie wiem, rodzeństwo, ciotki, wujowie, wszyscy inni, ale może być też tak, że macie już dorosłe dzieci i co te dorosłe dzieci sobie powiedzą, tak? Jeżeli tam mama sobie kogoś znalazła i, i na przykład no i co teraz? I to będzie jakimś problem, ale te, te, ten problem, jakikolwiek on by nie był, bo dla każdego będzie on inny, czy to tamta osoba ma rodzinę i z tamtej strony może być problem, to jest on do pokonania, tak? Bo tak się pokazało, że na początek jest szansa na komunikację, ale ta komunikacja może się szybko przerodzić w coś innego. Dobra, siódemka buław. Mogą tu być dobra współpraca, ale mogą tu być też kwestie finansowe, tak? Mog- może tu chodzić o, o jakieś kwestie finansowe, które, z którymi ktoś musi sobie poradzić. Przy poświęcaniu uwagi, czy jakaś współpraca. No i tu może być właśnie trudność jakby nawiązania komunikacji, jakby, no właśnie może to być taka zaczepka, tak? Bo może ktoś nie wie, z której strony to ugryźć, koło fortuny i przyjdzie świat z jakby z pomocą, bo jakby kłody pod nogi cały czas, cały czas jest coś nie tak, albo rodzina, albo pieniądze, albo no cały czas jest coś nie tak. No dobrze, to porada w takim razie jaka będzie na tę sytuację. Królowa Mieczy. Stawiaj na swoim, w sensie takim, to, co jest niepotrzebne, odcinaj i dopuszczaj do siebie informacje, zbieraj te informacje, przetrawiaj, konsultuj sam, sama ze sobą. Mamy dwa denary. Być może jest tu działanie na dwa fronty, więc jeżeli wiesz o czymś takim, a może ci ktoś donieść, więc dla niektórych może być tak, że jest tam gdzieś jakiś romans i a, czy to twój partner, czy, czy partnerka, to dla, dla niektórych może być taka opcja, więc jeżeli y, masz takie informacje, przerabiasz, transformujesz i to, co trzeba, rozprawiasz się z tym. Ja tu dołożę jeszcze oczywiście Królową Mieczy, ale dla, no, są tu pewne problemy, które jakby nie pozwalają otworzyć serca jeszcze, ale przyjdzie ten czas dla niektórych. Tu jest chód, po prostu chód. Na razie jeszcze Albo mógł, mógł być też taki, taka, taki scenariusz, że nie było tu kontaktu przez jakiś czas, była ta sytuacja w zawieszeniu, ktoś, ty się odcięłaś tu i być może tamta strona przepracowuje pewne rzeczy, jeszcze ma trochę problemów do przepracowania, a z twojej strony jest, dopóki tego nie przepracujesz, to ja się nie angażuję, nie wnikam w to, jeżeli nie rozwiążesz swoich spraw, swoich problemów. I jest tu takie postawienie koniec, kropka. Nie. I ktoś tu może chcieć wykonać jakiś ruch, ale ty wiesz, o co ci chodzi. Znów dwójka denarów, to są zmiany, to jest przekształcenie, więc to serduszko musi trochę jeszcze poczekać, żeby się rozgrzać. Ono tra- transformuje. Jeszcze potrzebuje troszeczkę pracy. Może właśnie jest powiedziane, powolutku możesz się rozmrażać. Um, I może ktoś właśnie będzie wychodził, żeby ocieplić ciebie, bo tu jest pokazane jak ta królowa lodu, naprawdę, ale tak powoli jakby ten lód się roztapiał. Z tym, że jeżeli jest taka sytuacja, oczywiście tam jakiegoś romansu czy, czy partnera, no to tu ustawiasz sprawę jasno, po prostu odcinasz. Koniec, kropka. Więc jeżeli było do tej pory podejście takie przymykanie oka u kogoś na zaistniałą sytuację, to teraz będzie nie. Jest powiedziane nie. Koniec. Nie ma zmiłuj. Jest wzrost, jest rozwój, za, zainwestowałam w siebie, czy zainwestowałem, pracowałam, pracowałem nad sobą. Eee, zamykam się na wszelkie pobłażanie. Ale jest tutaj powiedziane o tym y, praktykowaniu współczucia, więc dla kogoś jest też, być może dla kogoś macie się otworzyć ze, ze współczuciem. Ja nie mówię, że na jakiegoś partnera, który zdradza, czy coś takiego, ale może gdzieś indziej jest osoba, albo która w waszą stronę się otwiera, chyba że właśnie to wy transformujecie, przepracowujecie i otwieracie się na innych. Ale znając już swoją wartość i nie dopuszczając osób, które będą chciałyby w jakiś sposób oszukać, wpłynąć, działać na dwa fronty. Nie ma. Po prostu czysta, jasna sytuacja. Zadajecie pytania, sprawdzacie, czy to wam odpowiada, wiecie, czego chcecie, czego nie chcecie i od razu mówicie sprawę jasno, tak? Nie, bez żadnego owijania w, bałe, w bawełnę, bez zgadywania, domyślania się. I to może być dla niektórych no, dosyć nieprzyjemne, takie oschłe, mało romantyczne, ale wy już, przynajmniej niektórzy z was się nadzieliście i nie chcecie czegoś takiego, więc wchodzicie w taką energię Sprawdzania i, i tak dalej, mówienia, na czym, na czym chcesz wiedzieć, na czym stoisz, tak? I, i mówicie, co wy macie do zaoferowania, ta druga strona mówi, co może zaoferować i wy, taki, wiecie, jak deal. No. Dla kogoś to jest, bo ktoś się po prostu być może już nadział. I te, teraz w ten sposób podchodzi do, do sprawy. To może być komunikacja jakaś internetowa, es em esowa, telefoniczna. Um, niemniej jednak wy bardzo będziecie ostrożnie do, do tej kwestii podchodzić. To tyle, moi drodzy, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Ja Wam życzę y, wszystkiego dobrego. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć y, wzorę, wzorce relacji. Zwróćcie na to uwagę, bo Wam tego nie powiedziałam. Być może coś niesiecie z przeszłości, tak? Bo mamy też to w karcie. Um, jakiś y, sposób prowadzenia relacji, w jakie relacje wchodzimy. Być może tu jest ważna wskazówka. Praca z wzorcami, z kodami. Dobra, teraz to już naprawdę koniec. Buziaki i pa pa.